Hala widowiskowo-sportowa w Stężycy była areną zmagań piłkarskich. Odbył się tam pierwszy turniej w ramach siódmej edycji turniejów halowych o Puchar Prezesa Pomorskiego Związku Piłki Nożnej Energa Griffin Cup. To dzieciaki z kategorii Młodzik D jeden, czyli rocznik dwa tysiące dwunasty. dwanaście drużyn zostało podzielonych na trzy grupy. W grupie A grali Radunia Stężyca, Pokolenia Lechii Gdańsk, M F S Gdańsk oraz G K S Gardeja. W grupie B to Akademia Piłkarska J F A Przechlewo, Stoczniowiec Gdańsk, Akademia Piłkarska Kaszubia Kościerzyna oraz Orły Tczew. W grupie C to F C Gowidlino, G K S Sierakowice, Akademia Piłkarska K P Kościerzyna oraz tylko Lechia Gdańsk. Taki turniej to dobra okazja, by sprawdzić swoje możliwości.
Pierwszy raz na turnieju halowym. Jest to taki przerywnik między ligą, bo gramy w lidze wojewódzkiej. Wygraliśmy pierwszy mecz, udało się. Chłopcy, chłopcy pierwszy trening na hali, ale jakoś poszło. Przede wszystkim odejście od codzienności. To też jest dla nich coś nowego, bo tak naprawdę rzadko trenujemy na hali, jeszcze poza ligą jesteśmy na, na boisku, więc taki przerywnik, piłkarski przerywnik.
Na stężyckiej hali z bardzo dobrym skutkiem zaprezentowali się też gospodarze.
W dwóch pierwszych kolejkach, w pierwszej kolejce pokonaliśmy pokolenie Lechii Gdańsk jeden do zera, w drugiej kolejce zremisowaliśmy z M F S Gdańsk zero do zera po dosyć nieskutecznym meczu. Poziom rywalizacji jest dosyć wysoki. W innych grupach również można to zaobserwować. Zobaczymy, jak dalej potoczą się losy tego turnieju. To są chłopaki głównie z naszego regionu, Stężyca i okolice. Trenujemy pięć razy w tygodniu. Rywalizujemy na obecną chwilę w lidze D jeden, grupa czwarta, tam zajmujemy pierwsze miejsce. Mamy nadzieję, że uda nam się awansować do Ligi Wojewódzkiej.
Zdecydowanie stawiamy na szkolenie młodzieży, dzieci i młodzieży na, na rozwój sportowy poprzez, na rozwój młodzieży poprzez sport. No chcemy wrócić do dobrego szkolenia w Stężycy, tak jak było parę lat temu. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, zaczęliśmy to już parę miesięcy temu i, i wrócimy do dobrego szkolenia.
Energa Griffin Cup to cykl turniejów rozgrywanych w całym województwie.
My robimy to jak gdyby po całym, po całym województwie i, i, i zawsze co roku, w tych, szczególnie w tych rocznikach mamy nadkomplet. No niestety może zagrać tylko dwanaście drużyn, więc, więc no nie, nie, nie udaje nam się wszystkich zagospodarować, ale co możemy, to robimy, a dzisiaj naprawdę tak nie ma zdecydowanego faworyta, jest wyrównany poziom. Wiadomo, że, że z takiej grupy jakby trafił się jeden reprezentant Polski, to byśmy się bardzo cieszyli. Wiemy, że to dojście do tego najwyższego poziomu, no to są, to już są promile, ale za, zawsze jak badania były jakieś różne tam, e, ilu gra z jakich miejscowości reprezentantów, to właśnie ponad siedemdziesiąt procent gra z małych miejscowości, także e, te talenty najczęściej tutaj szlifują się w tych mniejszych miejscowościach.
Ostatecznie wygrali gospodarze, czyli Radunia, która pokonała Akademię Piłkarską K P Gdynia dwa do zera. W meczu o trzecie miejsce Orły Tczew pokonały pokarnych Kaszubie Kościerzyna. Zwycięzcy otrzymali puchary, medale i dyplomy. Gratulujemy.